Czołem, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek ze Smite'a. Dawno Smite'a nie było. Powiem szczerze, że jestem troszkę tutaj spóźniony, więc tak się w miarę spieszę i kupuję, co tam mi przyjdzie pod rękę, co tam wpadnie. Gram Freją. Nie wiem, czy ja kiedykolwiek w życiu gram Freją, więc nawet nie mam zielonego pojęcia, co robią te jej umiejętności. Dobra, dwójka to jest to, trójka to jest to, dobra. Chyba wiem, chyba wiem. Oj, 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 to się... No troszkę za późno tu przybyłem ewidentnie. O, mamy w drużynie kogo? Nate. I kto zginął? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Zaraz się przekonamy. Okej, tu ten Ganisha cały się wpakował. Dobra. Okej, jak odpalę jedynkę z dwójką. Nie, zaraz. Okej. <laughs> Zaraz, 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 zaraz. Damage, slow. Mogę przełączać tryb tak jakby w ten sposób. I teraz jak przełączę, to będę bił w zwarciu. O. Ale ostrożnie, panie. Ja już nie mam many w tym momencie. Wow.
An ally will be remembered.
No tak. Ach, jakby się udało ją podnieść, ale niestety byłem na cooldownie. Dobra, czyli to dwójka mi przyłącza, pierwsza to zwiększa mi obrażenia po prostu, jedynka. Tylko że dwójka i tak zużywa manę. Wow.
An ally has been slain.
Grain of sand has
Co?
Your middle tower
fallen.
To niezłe jaja. No zdarza się, zdarza się. Nie szarżuj tak, panie. Ja tu już mam mało HP.
No i mana, strasznie Freya pochłania manę, powiem szczerze. Trzeba będzie coś ewidentnie w tym kierunku zrobić. Rozbudować się jakoś. O, ach, szkoda. Powiem szczerze, że teraz ich ult może zrobić.
Killing spree! <laughs>
Kurde, no nie porobił. No ja chyba nie żyję. <laughs> Przeżyłem na szczęście, ale...
You rock. Retreat!
Dobra.
An ally's soul is no more.
No nie jest to zbyt optymistyczne. Muszę się wycofać, Nate wróciła. Nie wiem nawet, jak tu się właśnie budować. No myślę, że pod manę coś ewidentnie trzeba będzie wziąć, bo strasznie to pochłania manę. Czekajcie, gdzie jest mana w ogóle? Ojej, jak ja dawno tutaj nie odpalałem. Okej, no i lifesteal też może się przydać. Kupimy jeszcze ze dwie miksturki do many może i lecę. Zobaczymy, zobaczymy, jak tu się sytuacja będzie rozwijała. Na razie jest ciężko. Nie bardzo też wiem, jak tą jedynkę z dwójką zgrywać. No nie wiem.
Don't trip. I will win this.
O, zebrali. Nie trafiłem. Kurde.
An ally's spark has been extinguished.
To ładne jaja, nie? Nie, no nie wierzę. Wow. Zwiewaj, zwiewaj, panie. Dobra, tą dwójkę chyba trzeba wyłączyć, bo many coraz mniej. Po co on się tam bije, powiem szczerze, no. Trochę to nie jest chyba dobry moment, jak jest nas dwoje, a ich jest troje, nie? Kurde, zwiał, no. Ult chyba tutaj mój nie pozamiata wystarczająco skutecznie, więc nie użyłem go w końcu.
Be right back. Okay. Be careful. Okay.
Nie kupiłem też wardów. Ale to nic, może by mana wzięta, okej, to pójdę może po expa?
O, czyli to też działa na ataki w zwarciu. Ta pierwsza umiejętność, okej, dobrze wiedzieć. No, spodziewałem się tego, ale w sumie nie byłem pewien. Więc warto było sprawdzić chyba. Dobra, w końcu.
You have slain an enemy.
Cannot accept defeat.
Dobra, mamy ich. Kurde, albo i nie.
No! <laughs> Deal with it. A legendary hero is no more.
Dobra, coś tam się udało ubić.
Completed.
Zwiewamy, nie ma sensu, nie ma sensu.
You're mine now.
Nie no, Freya jest na pewno o kurde. Okej.
Allied soul is no more.
Dobra, zginie ten Argus jej.
No problem.
No tu może trzeba było nie odpalać tego dystansowego.
Your middle tower is under attack.
O nie. Wiedziałem, wiedziałem, już słyszałem, jak biegnie.
You didn't just get shreked.
Czy tam jak leci, nie wiem sam.
You just got full-blown cancer
No dobra. Może weźmiemy sobie to w sumie. To też daje nam manę, też daje lifesteal, więc sobie weźmiemy. Ulepszymy sobie tu umiejkę. No wardy w sumie nie są chyba aż tak strasznie niezbędne, ale tę miksturkę do many z jedną wezmę. Kurde, ciężko, ciężko. Jak po takiej dłuższej przerwie się nie gra, jeszcze do tego postacią, której się za bardzo nie zna, to za bardzo. Tak jak mówię, chyba Freją pierwszy raz w życiu gram. Może drugi. Dobra, lecę, może zdążę.
An ally will be remembered.
O. Coś mi się wydaje, że nie za bardzo. Zwiał. No nieźle bije ta Freya, to trzeba przyznać, że damage jest imponujący. Kurde, ona jednym strzałem czyści linię, to nieźle. Też wesoło. Dobra, wrzucili.
Retreat! Be careful.
You're mine now.
Trzeba być ostrożnym. Teraz.
Your evil strengthens our resolve.
Kurde, nie trafiłem. Wow.
I could break any but our luck is starting to run out.
Okej. Aha, on żył jeszcze. Myślałem, że nas wszystkich zaorali. No ale to niewiele zmienia. On tutaj za wiele nie powalczy.
No! Triple kill! It is not possible!
Kurde.
Deal with it!
Aha, okej. What the heck w ogóle? Co to w ogóle było? Tragiczny mecz, powiem szczerze. Mogłem wziąć jakąś postać, którą kojarzę, no niecałe 10 minut. Oni poddali automatycznie praktycznie od razu. No, było ciężko w sumie, ciężko byłoby to ugrać, bo przewagę w zabójstwach mieli sporą. Strasznie agresywnie ten Chuck grał. Jak tylko się pojawiał, to automatycznie dosłownie biegł w stronę nieprzyjaciela. No nie wiem, to tak troszkę... Dobra, spróbujmy zagrać jeszcze raz. No i co, robię cięcie i może wezmę jakąś normalniejszą postać, która bardziej do mnie będzie pasowała. No nic. Dobra, próba numer 2. Tym razem, cóż, może być ponownie nieszczęśliwie i niefortunnie, bo gram Horusem. No co takiego złego w Horusie? Mianowicie to, że ja nigdy nim nie grałem i tutaj już jestem absolutnie pewien. No dobra, zobaczymy, co weźmiemy coś po prostu przypadkowego i zobaczymy, czy, no cóż, czy po prostu nam szczęście będzie sprzyjało. Okej, w ten sposób to działa. Aha, i się leczy jednocześnie. A i tu lecę do kogoś i go leczę. Czyli on ma trochę leczenia, powiem szczerze. No dobra, dobra, może być. Lecimy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czyli ma leczenie pod dwójką, tylko że siebie leczy i pod trójką leczy sojusznika. A jedynka to obrażenia. Czy on bije na dystans? Nie, on chyba w zwarciu bije. Oni robią czerwone. O, zabrałem czerwone. Dobra, dobra. No powiem szczerze, że nie wydaje się jakiś strasznie skomplikowany. Nie wiem, co robi jego pasywka, szczerze mówiąc. Na pewno jego ultimate to jest taki swoisty teleport. Wow, ojej, ale oberwie. Kurde, nie tu, no. <laughs> No to pozamiatane. No, początek nie był zły, bo udało... A, tylko że ja zebrałem to czerwone ostatecznie, okej. Nie takie były moje intencje, no ale skoro tak wyszło.
Okej.
Your middle tower is under attack.
Nie, to z jakiegoś powodu mnie nie podleczyło ta dwójka. Czekajcie.
If I cannot survive this, I have no right to leave. An ally will be remembered.
Czy on właśnie zginął po raz drugi bez sensu? Ja nie, ja biję w zwarciu. Strasznie dziwne, dziwne ma ataki, powiem szczerze. Ten Horus, w sensie autoataki. Takie strasznie... Nie widać w ogóle, gdzie on trafia. To jest bardzo dziwne.
Sometimes the best defense is a strong offense.
Dobra. Źle kupiłem, ale to nic. No tak, to leczy, to nie leczy jednak, z tego co mi się wydaje. To zadaje obrażenia, okej. Kurde. Nie za wesoło.
An ally has been slain!
No eksterminacja, widzę, że ten Cernunnos to ginie straszliwie. Też podobnie jak tamten Chuck, tylko że Chuck jeszcze nie aż tak, a ten Cernunnos się ładuje do walki strasznie, strasznie po prostu.
Your middle tower is under attack.
Wow. No ale damage mają naprawdę, no. A płaszcz jak mu tam. Oj.
Ascend!
O kurde. To ładnie. No ja nie pomogę teraz, no co ja zrobię?
Retreat!
Ja nie mam HP.
An allied spark has been extinguished! Your middle tower is under attack. They're all fired up! An excellent choice.
Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, dlaczego ludzie tak strasznie agresywnie grają zawsze.
Your middle tower is under attack. Winds, crash them!
Wow. No straszny damage po prostu. Muszę chyba wymienić przedmioty, bo oni mają trzech magów. Dopiero teraz to ogarnąłem. Kurde, ja wziąłem ochronę fizyczną. Wow. No to było głupie, ale się udało na szczęście. Jakimś cudem.
Your middle tower is under attack.
Dobra.
Tango down.
Nie wiem, po co tak agresywnie? Pod wieżę nie mamy szans teraz wejść. Więc trochę bez... Chociaż w sumie jakieś szanse może i są. Się narażamy tylko na obrażenia tak naprawdę.
Stop right there!
No muszę ewidentnie wymienić ten item z tym. Z ochroną fizyczną, bo to nie ma najmniejszego sensu.
Be right back.
Okay, be careful.
Dobra, też bym się chętnie wycofał, ale to chyba zły moment. Ona nie ma many, więc to miało sens. Mają straszny, duży zasięg mają przede wszystkim.
Your middle tower is under attack.
To jest naprawdę nieprzyjemne. Nie wiem, co tu u niego ulepszać. Nasza wieżyczka już praktycznie nie żyje.
Your middle tower is under attack.
Dobra, dobra, dobra. Powoli, powoli, bo to nie był dobry pomysł jednak. Przesadziłem z tą szarżą. Kurde. Zabiła, zabiła, dobra.
An enemy was obliterated.
Mamy szansę w sumie jakieś. Wbrew pozorom. Dobra robota, dobra robota. Tutaj się spisała. Sol.
You will not fall.
Enemies have returned to the base.
Be right back.
Dobra, też się wycofam. Muszę ewidentnie to sprzedać dziadostwo.
Okay.
Magiczna protekcja, magiczna protekcja. Coś solidnego do magicznej ochrony mi potrzeba. To życie, to. Myślę, że to będzie niegłupie.
Sometimes the best defense is a strong offense.
I to sobie jeszcze weźmiemy. No i lecimy. Chociaż jeszcze wardy mogłem kupić, ale tam już akcja idzie. A ta nasza wieżyczka straszliwie mocno obita w tym momencie. Coś do many jednak trzeba by wziąć chyba, bo... A, on się wycofuje, dobra. Co, lecimy, nie? Okej.
Kurde, no.
An ally will be remembered.
Ale nas po prostu...
Your middle tower is under attack.
Ten Cernunnos tam pewnie zginie zaraz. Zabił, dobra.
Enemy has been slain.
No, żeby nam wieża nie padła.
I will strike you down. Tower has been destroyed.
O.
Conjures up a double kill.
Kurde, już trójki używałem, ale może pozabija. Tak, dobrze, elegancko, uff.
Upping it to a triple kill.
Group up.
You're pretty good.
Good work.
Just what I'd expect. There are no survivors.
No niestety od nas... Nie, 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 dobra, dobra. Możliwe, że uda się przepchnąć wieżę. Kupię to, no i zaczekam jeszcze chwilę, kupię jednego warda może, chociaż oni jak raczej ze skrzydeł nie wciskają się za bardzo. Ale kupię z jednego.
On my way.
No to się udało, to się udało, mimo tej mojej przedwczesnej śmierci. Wyszło, tylko że wieżę straciliśmy, ale to w sumie efekt tych początkowych porażek, bo teraz trochę zaczynamy coś tam grać, nareszcie się udaje im zadawać troszkę tych obrażeń. Dobra, patrzcie na to, troszkę obrażeń. Kurde no.
An enemy was obliterated.
Aj, prawie zabił, no. Niech to szlag, tak blisko. O, dobre!
Yippee-ki-yay!
Good work.
Ja bym tam na nią wbijał, szczerze mówiąc. Tylko niech miniony podejdą. Ach, już, już, dobra, nie, nie.
Be careful.
Retreat!
Friend behind me. Yes.
Enemies have returned to the base.
Retreat!
Dobra. Tego mojego teleportu nie... O nie! A, what?
Sorry. You shall not kill streak.
Wybaczcie. No tak jak mówię, dzisiejszy odcinek będzie festiwalem faili, ale no gram postaciami, którymi nie grywam w ogóle.
A little
Więc...
I will strike you down.
Dobra.
You have slain an enemy. Boring in the spirit.
Nie mam many.
Out of mana. Be careful.
Be right back.
Dobra, wycofuję się. Kurde, ale nie grałem w sumie nie tak strasznie jakoś dawno ostatnio grałem. A jest ciężko.
Can I get this fitted for my wings?
No i coś do many ewidentnie bym wziął. Gdzie tu jest mana? Dobra. Na razie mnie nie stać. Można to, trochę do powera i do many.
An enemy was obliterated.
O.
On my way.
Ten Cernunnos jest naprawdę skuteczny teraz. Kurde, Sol zginie. Nie, to Cernunnos zginął, dobra.
Save your allies. You're our only hope.
Be right back.
Okay.
Nie bardzo rozumiem tego mojego ulta, szczerze mówiąc. Musiałbym go najpierw chyba przeczytać. Dobra, no 9 do 9. Mają troszeczkę więcej zrobionego złota. Ale generalnie sytuacja dosyć wyrównana. No, straciliśmy tą wieżę wcześniej. To jest ta ich przewaga, stąd ta ich przewaga wynika. Wow.
Now I'm angry. Time to die.
Ach.
You will not fall.
Been here long enough. Let's make it hot. Kaboom! Kaboom!
Czerwone bierzemy? Chyba bierzemy. Kurde, panie.
Friend behind you.
Ale dostaliśmy.
An ally has been slain.
Tu nie wiem, tu sporo tych umiejętności siadło na nas.
Now I'm angry.
Retreat!
Dobra.
Set lurks in the shadows. Ward, okay. Dispel that darkness.
Okej. Sporo ich tu już.
Your middle phoenix is under attack.
Stop right there.
Wow.
An ally has been slain.
Been here long enough.
O nie.
Okej. Strasznie jest mało mobilny ten Horus. Ja nie wiem jeszcze dokładnie, jak z jego pasywki korzystać. Możliwe, że tutaj trzeba by jakoś właśnie to wykorzystać, ale ciężko nim tutaj cokolwiek podziałać, szczerze mówiąc. Nie jest aż tak tanki, jak mógłby być, wydaje mi się. Tego leczenia trochę ma, ale nie jest tego jakoś strasznie dużo. Wow, no patrzcie na to, nie? To chyba jakiś team gra, na serio. No i co ja tu mogę zrobić? No bo tych trzech magów to tak kosi, że nie wiem.
Friends, to me, I have a plan.
Dobra, no odepchnąłem ich na chwilę dosłownie. No ale nie sądzę, żebym był w stanie to obronić.
Wait!
Okay. Your middle phoenix is under attack. Your middle phoenix has been destroyed.
Been here long enough.
An enemy has been slain.
No i Feniks spadł.
Hitting things up!
Patrzcie, nie no, te obrażenia w połączeniu z tym całym spowolnieniem, które oni mają, to jest kosmos po prostu. Mają mnóstwo stanów, mnóstwo spowolnienia. Patrzcie na tą solo, na dobre rzeczy robi.
Now I'm angry!
Co, atakujemy? Atakujemy chyba, nie? O, nie żyje.
Pretty good.
A, jednak.
Just what I'd expect.
Wow, zrywamy.
I must be more cautious.
Kurde, zaraz ją dopadną.
They're all fired up.
No to nie było zbyt... To może być koniec.
I will strike you down. An excellent choice.
No to jest koniec. To ja nic nie mogę zrobić, czajcie to? Oj, no straszny kombo z tymi trzema magami. To by jeszcze dało się ugrać, gdybym ja miał, nie wiem, jakiegoś tanka, którym mógłbym grać. No ale cóż, można było najpierw wziąć tego Horusa na arenę i przetestować, bo tak samo Freję zresztą. A, ale no, dzisiaj taki spontaniczny odcinek w sumie, więc stwierdziłem, że co mi tam wpadnie w ręce, tym będę grał. Nie, no nieźle sobie dawali radę. Cernunnos na początku ginął sporo, ale ta Sol naprawdę solidnie. Okej, jakieś questy porobiłem. No proszę, no proszę. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. To mi się nawet podoba. Czekajcie, bo nie wyczyściłem. Dobra, no będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Niestety, no rozgrywki średnio udane, no ale tak jak mówię, no grałem postaciami, które w sumie pierwszy raz w życiu ruszałem. O ile Freją coś tam przypuszczam, że zagrałem wcześniej w przeszłości, o tyle Horusem to był pierwszy raz w ogóle, więc no ciężko, ciężko na pewno. Tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie. Do zobaczenia. Czołem.